Przy mikrofonie Marta Komorowska. Dziś wyjątkowo zaprosiłam mojego gościa do studia, a jest nim Dorota Szcześniak-Kosiorek. Będziemy rozmawiać o zasadach etykiety towarzyskiej, dziś o przyjęciach ogrodowych. Chcemy zrobić garden party u siebie na ogródku.
Albo na działce.
Zaczynamy od wyboru gości. W jaki sposób ich zapraszamy?
Na garden party możemy telefonicznie zaprosić, jeżeli jest to impreza związana z, powiedzmy, komunią, co jest ostatnio popularne, albo imieninami, urodzinami, jest to jakaś uroczystość, wówczas możemy oczywiście formę zaproszenia papierowego dostarczyć. Ale generalnie to są bardziej swobodne spotkania i raczej telefonicznie wystarczy. No kilka dni, 5-7 dni wcześniej zaprosić gości.
W momencie, kiedy przygotowujemy takie przyjęcie i zapraszamy osoby, o których wiemy wcześniej, że nie znają się nawzajem, w jaki sposób ich nawzajem sobie przedstawiamy? Czy to jest nasz obowiązek, czy zostawiamy już gości samych sobie?
Tak, należy pamiętać o tym, że to naszym obowiązkiem, czyli gospodarza, jest przedstawienie sobie gości, tych, którzy się nie znają. Owszem, zdarza się, że czasem ten gospodarz jest w ferworze witania się ze wszystkimi i nie zdąży przedstawić i goście sami sobie się przedstawiają, natomiast to gospodarz powinien przedstawić gości i zasada tutaj jest taka, że najpierw kobiecie przedstawia mężczyznę, a dopiero potem mężczyźnie kobietę.
Jak warto przygotować swój ogród do przyjęcia tych gości w takim eleganckim, kulturalnym przyjęciu najbliższych osób, tak żeby się dobrze u nas czuły?
Tutaj, mimo że jest to, prawda, spotkanie w ogrodzie i takie raczej swobodne, zalecałabym używanie naczyń ceramicznych. Oczywiście porcelana w tym momencie nie jest wskazana, wręcz zakazana. Tak samo papierowe, tekturowe tacki. Jeżeli zapraszamy do domu, jest to ogród jakby otaczający nasz dom, a nie wyjazd gdzieś tam w góry. Wówczas sztućce normalne, czyli metalowe i ceramiczne naczynia. Obrus czasem się to stosuje, prawda? Zwłaszcza tak blisko domu. Te gospodynie domowe lubią wyjąć obrus i przykryć stół. Natomiast papierowy obrus czy cerata w zupełności wystarczy.
W momencie, kiedy zastanawiamy się nad menu na garden party, jakie rzeczy musimy uwzględnić?
Przede wszystkim musimy uwzględnić gusta naszych gości i ich preferencje żywieniowe, tak żeby każdy z nich był zadowolony i jeśli jedni wolą ryby, to mamy też w menu rybę przygotowaną. Jeśli wolą mięso, czy warzywa, czy owoce, to do każdego z gości musimy coś mieć, co go zadowoli, a nie narzucamy swojego menu, to co my najbardziej lubimy jeść. Podobnie jest z napojami. Możemy przygotować lemoniadę, czyli sok wyciśnięty z cytryny, trochę cukru i woda.
Gazowana czy niegazowana?
Ja preferuję niegazowaną, ale tutaj pozostawiam dowolność.
I listek możemy na przykład mięty dołączyć.
Listek mięty możemy dołączyć, plasterki cytryny, nalewamy to w ładny dzbanek i pamiętamy o schłodzeniu lemoniady. Możemy przygotować świeżo wyciskane soki z owoców, których latem jest bardzo dużo i to nie muszą być wyłącznie cytrusowe owoce, jak najbardziej te nasze dostępne na naszym rynku, na naszych polach się nadają. Możemy łączyć dowolnie te owoce smakowo, jak kto lubi, bo podobnie jak w sałatkach, jak nie połączymy, tak jest dobrze. Możemy przygotować bardzo fajną formę ponczu, gdzie użyjemy soków. Dobrze jest dodać poza sokami dostępnymi w kartonach również wyciskany sok, na przykład szklankę soku z pomarańczy. Do tego wkrajamy owoce aktualnie dostępne, czyli sezonowe. Na przykład teraz możemy użyć brzoskwinie, morele, arbuz, jabłko, gruszka. Owoce dodawane do ponczu, czy z których wykonujemy sok, powinny być owocami jak najbardziej soczystymi.
Nasi znajomi przychodzą zwykle całymi rodzinami, z dziećmi. Czy coś specjalnego dla dzieci można przygotować?
Dobrze jest przygotować dla nich osobny stolik. Co prawda teraz te dzieci razem zawsze są z dorosłymi, z rodzicami i tak przy wspólnym stole. Natomiast dzieci lepiej czują się, gdy są ze sobą w własnym gronie, mogą się wspólnie bawić. Dla nich towarzystwo dorosłych jest troszkę nudne i naprawdę możemy im udostępnić osobny stolik, żeby spędziły sobie miło czas z ich własnym menu.
Właśnie, jakie to menu?
Menu dla dzieci na grillowej takiej imprezie garden party nie musi się strasznie mocno od nas różnić. Przede wszystkim musimy dbać o to, żeby porcje były mniejsze, bo dzieci nie zjedzą tyle co dorosły.
A co słodkiego możemy zaproponować? Galaretka, czy będzie ok?
Na takim letnim przyjęciu może być niebezpiecznie z tą galaretką, która będzie stała na słońcu kilka godzin, może się zacząć nam rozpuszczać. Natomiast wszelkie owoce, mogą być owoce z grilla, bardzo fajnie smakują i dzieci bardzo lubią, zwłaszcza że odbijają się od rusztu takie linie i ładnie to wygląda. Wtedy możemy na przykład banany, na przykład jabłka pieczone, na przykład brzoskwinie, połówka brzoskwini obrana ze skórki położona na grilla.
Na przykład banany, tak?
Bardzo ładnie wygląda, bardzo fajnie smakuje i dzieci to chętnie jedzą. Ananas.
A co do picia dla dzieci? Oczywiście zawsze proszą o gazowane, słodkie napoje, tak? A czy możemy zaproponować im coś innego, co również im się spodoba i będzie smakowało?
Myślę, że wspomniana wcześniej lemoniada może być atrakcją, gdyż nikt z nas nie ma czasu na co dzień jej przygotowywać, a będzie to coś innego. Fajnie się nazywa, lemoniada i dzieci na pewno chętnie będą piły. A jest to samo zdrowie, witamina C, cytryna, woda, trochę cukru.
Też możemy zadbać o jakieś ciekawe, na przykład słomki do picia.
Tak, cały stolik dla dzieci powinien być kolorowy. Zadbajmy o to, żeby był obrusik jakiś kolorowy, czy może przyjmijmy jakiś temat tego przyjęcia.
Nie wiem, czy to będzie dziewczynki, czy chłopca, wtedy można czy to w jakieś samochody, czy w jakieś postacie z bajki. I wówczas i balony można do tego dopasować, naczynia dla dzieci jak najbardziej, naczynia plastikowe czy tekturowe świetnie mogą się sprawdzić, bo wiadomo, może być więcej wypadków u nich, a dostępne są naprawdę fajne, takie w kompletach. Można zrobić piękne przyjęcie tematyczne, gdzie będą talerzyki z jakąś postacią z bajki, z tą samą postacią będą kubeczki do picia, również można obrusik kupić, kolorowe do tego słomki, serwetki i będzie bardzo fajna impreza dla dzieci.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem była Dorota Szcześniak-Kosiorek.
W naszym stylu. O kobietach. Dla kobiet.